Cześć, witam bardzo serdecznie, Arkadiusz Habrzyk, Szkoła Marketingu. Dzisiaj poruszę temat z tym, czego nie powinieneś robić podczas publikowania treści. Jest to nagminnie popełniany błąd, w szczególności przez osoby, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę z social media. Zapraszam do oglądania. Zastanawiając się nad tym, co powinniśmy publikować, by zwiększać swoje zasięgi, by zwiększać zasięgi potencjalnych klientów, którzy są zainteresowani tym, czym się zajmujemy, powinno być to, czy te treści, które zamierzamy publikować, będą dla nich interesujące. Najczęściej popełnianym błędem przez firmy bądź też marki osobiste, nawet jeśli ktoś działa pod imieniem i nazwiskiem, jest to, że nagminnie skupiają się oni na sobie. Czyli wszędzie, wszędzie, na każdym koncie, na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie widzimy posty w stylu zrobiłem to, wykonałem to. Nie chodzi też o to, by przekreślać dokumentowania, dokumentowanie działania, które gdzieś w naszej firmie wprowadzamy. Ale gdy każdy post będzie dotyczył Twoich osiągnięć, tego co Ty robisz, a w żadnym stopniu nie będzie on angażował Twojego odbiorcy, czyli innymi słowy, jeśli nie będziesz w swoich treściach rozwiązywał problemów odbiorców, bądź jeszcze inaczej, jeśli Twoje treści nie będą pomagały Twoim potencjalnym klientom, osobom, które Cię obserwują, to nigdy nie będziesz mógł budować zaufania, a przede wszystkim głębokiej relacji z Twoimi odbiorcami. Jeśli więc zależy Ci na dobrej jakości publikowanych postów, co z kolei przyczyni się na przede wszystkim szybszy, ale też bardziej skuteczny rozwój Twoich kont w internecie, to skup się na tym, kto w Twoim biznesie jest najważniejszy. To nie Ty i nie Twoje osiągnięcia, tylko Twój klient. Tak więc pełną uwagę, pełne skupienie przekierowujemy w stronę klienta, w stronę jego obiekcji, w stronę jego problemów. Postarajmy się rozwiązać jego problemy.
I teraz dzięki temu mamy na pewno już mnóstwo pomysłów na pierwsze dobre treści, które możemy publikować w internecie. Mamy różne rozwiązania. Jeśli korzystamy z facebookowego fanpage'u, możemy publikować wideo. Możemy wrzucić link do wideo dłuższego, które jest na przykład opublikowane na naszym YouTubie. Możemy napisać post i dodać nasze zdjęcie. Możemy dodać grafikę, czyli nie zwykłe zdjęcie, a grafikę z jakimś motywacyjnym tekstem albo po prostu tekstem, który jest rozwiązaniem problemu bądź też wskazówką dla Twoich odbiorców. To wszystko umożliwia nam na przykład facebookowy fanpage. Na Instagramie są podobne zasady, czyli również mamy możliwość udostępniania filmów, tyle że minutowych, możemy publikować zdjęcia, grafiki. Mamy również tam opcję Insta Stories, czyli relacji, budowania relacji z odbiorcami. Wszystko mamy pod ręką. Ważne jest tylko to, by przestać stawiać na scenie tylko i wyłącznie siebie, a stawiać tam osobę, która buduje Twój biznes, czyli Twojego klienta. Zacznij publikować angażujące treści i gwarantuję Ci, że pomoże Ci to w uzyskaniu Twoich klientów poprzez internet, poprzez social media. Na sam koniec kilka podstawowych wskazówek, co więc możemy w takim razie publikować. Tak więc, tak jak już wspomniałem, masz kilka różnych opcji postów, treści, materiałów, które możesz publikować w internecie. Wybierz swój ulubiony rodzaj. Jeśli Twoim ulubionym stylem jest wideo, to jesteś na dobrej pozycji, ponieważ aktualnie wideo jest wysoko pozycjonowane przez wszelkiego rodzaju algorytmy, czy to Google'a, czy Facebooka. Tak więc wideo jest teraz potęgą i śmiało można powiedzieć, że wideo jest przyszłością marketingu internetowego. Już nią jest, ale będzie coraz lepiej pozycjonowane. Jednakże, gdy nie lubisz nagrywać wideo bądź nie masz takiej możliwości, lubisz pisać treści pisane, to możesz skupić się na dodawaniu postów, grafik, opisów. Możesz zacząć prowadzić swojego bloga. To wszystko przyczyni się do zwiększenia i budowania relacji z Twoimi potencjalnymi klientami. Jeśli nie masz pomysłów na pierwsze posty, to zacznij od rozwiązywania albo inaczej, od odpowiadania klientom na ich najczęstsze pytania. Jeśli prowadzisz już biznes, to z pewnością masz już swoich pierwszych klientów.
Zobacz, zanalizuj, jakie pytania dotychczas najczęściej się pojawiały i zrób z tego materiał wideo. Dzięki czemu nie tyle będziesz musiał każdemu odpisywać i ciągle odpowiadać na to same pytanie, tylko wrzucając to do internetu, już większa rzesza osób będzie mogła zobaczyć odpowiedź na ich obiekcję, na ich wątpliwość, na ich pytanie. Dzięki temu będziesz budował wizerunek eksperta w swojej branży, co również bardzo fajnie przyczyni się do budowania Twojej marki w internecie. Bardzo dziękuję za uwagę. Pod filmem znajdziesz odnośniki do wszystkich moich social media. Zapraszam Cię na mojego Instagrama, na mojego Facebooka, gdzie każdego dnia publikuję ciekawe, interesujące mikropigułeczki wiedzy, które pozwolą wynieść Twój biznes na wyższy level, zwiększać zasięgi, pokazują, jak prowadzić konkretne social media. Tak więc zapraszam Cię tam bardzo serdecznie i dziękuję za uwagę.